Cześć. 6 paczek z kartami UEFA 2012. Piąte opakowanie. Pierwsze. Milan, Bezezucki, Walcott, Montolivo, Andrzej Szewczenko, Dawid Villa. Dobrze. Kolejny. Gomez, Star Player, Steven Gerrard, Luke de Jong, Papas, Stathopoulos, Sagna, Heitinga i Henting. Samaras, Theo Walcott, Thomas Hupseidan, John Terry, Meireles, Adil Rami Lisek. Dobrze. To odkładam kartę. Delong, Berlanciorka, Maro Chybiński, John Terry, Delong, Rooney Master, Wayne Rooney Master. Zagreb. Wow. Jeszcze dwie paczki. Pujol, Michał Kadec, Ciao Motino, Theo Walcott, Jakub Błaszczykowski, Sabina z lista Play. Ostatnie opakowanie. To odkładamy. Montolivo, Papadopoulos, Delong, Szewczenko, Lorzegato, kto? Biggest Star Player. No, najlepsza karta, którą trafiłem, to Rooney Master.
No. Tak sądziłem, że trafię taką kartę specjalną Wayne, no, Rooneya Mastera, ale to Wayne Rooney, ale nazwisko. No, za kolejny odcinek zaraz. No cześć.